Siema, to ja BoxxilPL. Jej,
Nie, tak, jak Grzesiek, siemano.
<laughs> Siema. Właśnie odkryliśmy jedną ciekawą rzecz w Formule jeden dwa tysiące dziesięć, której nie wiedzieliśmy. Kurna.
Oczywiście, powiedz to. O, e, mam bóg ze strzał.
Odkryliśmy boty. Że można dodawać boty. Tak jak w jedenastce, ale jedenastka dużo lepsza jest. O kurna.
Tak, ja teraz jeździć nie umiem w dziesiątce.
O Jezu. Twój kolega nas ostrzegał.
Jestem przyzwyczajony. No. O, ale lamimy. Znaczy ja lamię.
W sumie ty może lamisz, ja tak jadę jakąś...
Ostatnie dwa odcinki. <laughs> Odsuń się.
O kurde, ale lamię.
Dodaliśmy boty, oczywiście przegrywamy z botami.
Ja chcę, ja chcę zobaczyć, kiedy będziesz lamił kiedyś jakoś inną. O kurna.
Uwaga, ścinanie zakrętów, no pozdro poćwicz. Jak ja tylko wjechałem na chwilę na trawę.
Cicho. Cicho, muszę, trzeba dogonić te boty.
trzysta sześćdziesiąt!
Ki-, Kitaj, ja gonię boty.
No też zaraz dogonię.
Oni już na prostej są. O kurna.
Już na prostej są?
Wiem, że masz wszystko włączone, to po co czekaliśmy?
Nie, mi trzysta sześćdziesiąt robię, ja nie dojadę nigdzie.
Dojedziesz, chłopie, nie martw się. Jak ja dojadę, to ty też dojedziesz. Będę siedział jak debila robił. O kurna. O. Dobra, jadę dalej. Tylko że jak te boty wjadą do boksu.
Nie, ja nie mogę grać. Ja mam ciągle trzysta sześćdziesiąt robię, nie wiem w ogóle co się dzieje teraz. Oni już mnie dublują, nie? Chwilę.
A ja uciekam. Red Bullem. Mam fajny głos ten Red Bull. Ja ten kogoś kogoś kojarzę.
Tak, daliśmy siedem odcinków, yy, siedem okrążeń. Bo się pomyliłem z dziesiątką, bo tutaj nie ma D R S-u, a chcieliśmy pokazać, jak to działa. <laughs>
Dobra, to będzie dobrze, że mi limit Andrzej jest pompą. Dobra, tam też to jakieś załatwię. O kor-, korba, korba. Tutaj możemy pokazać jak na...
Gdzie jesteś?
E, w drugim sektorze w połowie.
Jesteś, jesteś blisko botów?
Nie, wręcz przeciwnie. One kończą, zaczynają tego, sektor, a, a ja jeszcze mam kawałek. Jeden zakręt muszę. Chyba się tam widziało. No dobra, ciśniemy. Może Virgina Button szósty jest ty masz?
No nie, znowu trzysta sześćdziesiąt, jaka popieprzona.
Spokojnie, chłopie.
No nie wiem w ogóle, co się dzieje.
Ja jadę kurna tak. Kurna, wszystkie opony żółte.
Nie, no nie da się. I gdzie ja wyruszę, to trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt.
Wjeżdżamy do boksu.
O, albo jak ty i Virgin.
To ja mam dwie pomarańczowe opony. Z tyłu.
Spoko.
Tylko tylne, nie wiem, co się z tylnymi stało.
Zobaczcie. Grzesiu jest. Obstawiam, że wchodzi na niedługo na trzeci sektor.
Ej, oni mnie dublują za chwilę.
One... Spoko, ja ich nie dogonię, ja jestem w boksie. Kurna, ale wiesz co? Zmiany w tym... W jedenastce są szybsze. Dużo szybsze. Grzesiu, ty... Za chwilę mnie wyprzedzisz.
No. No jestem na prostej dopiero.
A ja wjeżdżam z Pitleya.
Wujo, ja mam dwie tylne pomarańczowe, dwie przednie żółte. Nie, daleko nie dojadę.
Dojedziesz to kółko chyba. Kurna, co najmniej jestem ostatni.
Te życzenia mnie dobijają, nie? Ja widzę trzy wiadomości na Skype'ie.
Grzesiu, nie mów tak.
No dobra, dobra.
Dajmy się zdublować i będziemy z nimi jechać.
<laughs> Dobra, chyba już ogarnąłem dziesiątkę, już, już jakoś jadę.
Ja tam jakoś jeszcze jadę po polu. Grzesiu, czy kiedyś mi udzielać lekcji?
Nie wiem, jak mi się ściągnie, bo ściągam teraz.
Ściągaj, ściągaj. Jak ktoś będzie chciał wiedzieć co, to powiemy w następnym odcinku najwyżej.
No.
To będzie dla niego wielki szok.
<laughs> Nic z tego kręcić, nic z tego kręcić nie będę, już od razu mówię.
No bo kto by się spodziewał, że...
Chyba że za rok, jak już będę w to dobry. Dobra, zjeżdżam do boksu, bo dalej się na tych oponach nie da jeździć.
To jest już dublowany.
Albo nie, jeszcze dam radę. Nie na okrążenie.
Będziesz miał czerwone opony, kurna, będzie czarna po necie. No się Brechner cię dogoni. Ale kurna, obstawiam, że odkryłem te boty. Ej, tu nie ma takiej tej.
Oni mnie dublują za chwilę, ja nie wiesz. O, już mam, już mam czerwoną oponę. Lewa tylna.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Na tej prostej długiej.
O kurna.
Uff. Lewa tylna, czerwona, prawa tylna, pomarańczowa, przednia, przednia prawa, pomarańczowa.
Ja chcę kers. Czemu tu nie ma kersu?
Dwie tylne pomarańczowe, czarne. Y, co ja mówię?
Czarne?
Czerwone. Ej, no ja nie dojadę.
No nie idziesz do boksu.
Oni mnie dublują, jakim cudem, jak ja tak grzeję.
Grey.
O, trzysta sześćdziesiąt.
O kurna, prawo opona mi spadła.
Daj się wyprzedzić szybszemu. Pierwszy raz widziałem w F jeden ten.
Niebieską flagę.
Niebieską flagę.
Ty, ja uciekam, kurde, się nie da dublować.
Nie, ja już mam tak obstane opony, że ja na trawie robię trzysta sześćdziesiąt.
<laughs>
Kara.
Za.
Spowodowanie kolizji pewnie.
Kogo przywaliłeś?
Gdzie... Sekundowa. Kubica.
<laughs> Nie, Kubica przeżyje.
Nie. Nie, nie, co za dno. Na każdym okrążeniu trzysta sześćdziesiąt. Znaczy na zakręcie. Muszę puszczać gaz co chwilę. Tak są zdarte te opony, ja muszę je zobaczyć.
Bo nie ma takiej tej. Nie ma takiej... Mm, możliwości, czy opony są zniszczone, widać.
Możliwości.
W jedenastce to widać, kiedy one padają, czy są takie zużyte z lekka, czy mocno zniszczone.
A.
Jak są mocno zniszczone, to one mają takie kropeczki, nie?
Mhm.
Widoczne, a tu są tylko cały czas takie gładkie.
I zaraz oni będą mnie drugi raz dublować, nie?
To by pierw musiałbym cię ja zdublować. A on jeszcze... O kurna!
Widzę, gdzie jesteś.
Ty mnie doganiasz? Myślałem, myślałem, że już ty.
Trzy kilometry do ciebie tracę.
O nie, to wtedy Zuti. Guti! Guti mnie goni, ja się nie bawię. I wjeźdź do boksu.
Dobra, dwa opony.
Uciekać, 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 uciekać. O, dwie sekundy do bat...
Który ty jesteś? Siódmy.
Siódmy, trzysta sześćdziesiąt. Kurna.
trzysta sześćdziesiąt?
O, ale że mnie przywalił człowieku. Zuti debil.
Nie, trzysta sześćdziesiąt, co jest kurde mol? Ja tak po lodzie, ty identycznie. Co się w ogóle dzieje?
Ej, Zuti lecił! Postawiłem, kurna, tam bokiem stoi, a... Żeby mnie bronił, kurna, nie da się.
Na każdym... trzysta sześćdziesiąt.
Zuti nie będzie mi pluł w twarz, człowieku.
Pierdolę.
Uciekać! Nie dam się Zutilowi wyprzedzić.
Oni robią finałowe okrążenie. Nie no, ja zaraz wyłączam tą grę. Co to w ogóle ma być?
Nie da się wyprzedzić, walcz to!
No dobra, specjalnie będę jechał tak wolno jak się da.
Nie da! O, gnoj! To, to co ja robię? Blok prowadzi. O to ja do Pixela wjeżdżam. Ja ich tu, tu, tu ich bloczę, ty. Uciekaj, doganiaj. Tak. To się nie da zdublować.
Już, już jedno okrążenie przejechałem i już mam y, dwie te, dwie tylne żółte. No co to ma w ogóle być? Patrz, Glock skończył, dwie minuty. Ja nie zdążę przyjechać.
Kara.
Ja mam dwa okrążenia.
Ignorowanie niebieskiej flagi.
<laughs>
Ty też zresztą chyba miałeś.
Nie, miałem za, za to, że Kubica, który mnie wyprzedza, walnąłem mu w koło leciutko.
I patrz, I mnie nie wyprzedzili. Nie będę zdublowany, masz.
Ten licznik musiałby stanąć na jeden dwadzieścia. Musiałbym, żeby zdążyć teraz dziesięć sekund dojechać. Nie zdążę trzysta sześćdziesiąt. Chyba popieprzyło tą osobę, która robiła tą grę.
No, boty szczególnie.
Nie wiem, co tu się stało. Na każdym zakręcie robię trzysta sześćdziesiąt.
Stabilność we w, w Formule dwa tysiące jedenaście ci zawęciła w głowie.
Nie, znowu. Ja sobie zrobię chyba walny licznik, jak będę oglądał to i zobaczymy, ile trzysta sześćdziesiąt.
Jeszcze połowa minuta, żeby skończyć trzeci sektor.
Co najmniej dziesięć. Ale nie zdobywałeś miejsc.
Takie rzeczy się dzieją, kiedy grasz we Formułę dwa tysiące dwanaście, a potem przechodzisz na starszą dziesiątkę.
Bo jedenaście chciałeś powiedzieć.
Więc pierw kończcie grać dziesiątkę, a potem zacz- za- zabierzcie się za jedenastkę.
E, miałem jeszcze jedno okrążenie, zobacz. N U.
Jest.
Mówię, że żal to pościska. Dobra, zapraszam do następnego odcinka, cześć.
Cześć.